Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Military Hiking. E, jesteśmy dalej w Niemczech, kontynuujemy nasz trip. E, I tak jak wcześniej na niemieckiej Prypeci dalej podróżuję z Przemkiem. A Przemku, gdzie my się dzisiaj udajemy?
No w tej chwili będziemy ruszać w tamtym kierunku, w stronę takiego schronu, gdzie były składowane głowice nuklearne. No mam informację, że ten schron jest bardzo dobrze zachowany. Jest brama, jest suwnica. No jedziemy go zobaczyć. No nie jest bardzo ciężki teren, żeby tam się dostać, więc użyjemy mojego pojazdu.
No tak, tak więc mój zostaje.
<laughs>
Jedziemy tutaj autkiem cztery na cztery, bo widzicie, tutaj drogę nam zostawili, tak więc...
Takie barierki betonowe są.
A te barierki już były wcześniej?
Były wcześniej, na pewno były wcześniej.
Były.
Tutaj wcześniej też jechaliśmy autem, ale od innej strony trochę.
Czyli tak jak widać, no nie chcą, żeby tutaj ktokolwiek wjeżdżał. Dobra, pakujemy się do auta i lecimy.
Ta droga prowadzi właśnie,
Ale, ale to myśl, ale to, to tędy myślisz, że jeszcze jakieś samoloty dojeżdżały, czy nie?
powiem Ci, że nie wiem.
Czy może jakieś pojazdy, nie? No, droga na pewno jest stara, taka betonowa, nie?
Stara betonowa, gruba na pewno i dosyć szeroka, no nie?
Mhm. Ona teraz jest mocno zarośnięta.
Tak. A i tak jeszcze widać, że nawet nie jest popękana, nie jest zniszczona nic, nie? Na pewno to jest droga do tego właśnie schronu. Nie? Jedyna droga do tego schronu właśnie, gdzie były głowice nuklearne. Na końcu będą, znaczy na końcu właśnie, nie, to jest tak dziwnie, że ona, na mapie widać, że ona zakręca w lewo. Ale nas interesuje miejsce to, wcześniej tutaj to, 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 to.
A no fakt. To w lewo takie chyba tutaj. No, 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 no.
Tylko, a dziwne, że droga się dalej, dalej prowadzi, ja tam byłem, tam nie ma nic. Ona się kończy ślepo w lesie.
Mnie najbardziej zadziwiało to, że praktycznie nie znalazłem żadnej informacji na ten temat. Nic takiego mega konkretnego.
No bo to jest takie bardzo mało znane miejsce, a żeby do niego trafić, to już w ogóle jest, yy, widać pozostałości ogrodzenia, drut kolczasty, płot.
No.
Tu zaczyna się właśnie rejon tego miejsca, gdzie były składowane głowice nuklearne.
Tak, tak, tak.
Tam jest kompleks garaży, kilka budynków, brama nawet była. Teraz widać płot. Tu nasza podróż będzie się kończyć, bo dalej będzie, z tego co pamiętam, zasypana droga. Tak, jest zasypana. Tu zostawimy auto i pójdziemy na piechotę około pięćdziesiąt metrów. Za tym, właśnie za tą górką. Schowamy się tu w krzakach.
A, i tu normalnie szła droga, a ten... I po prostu zamknęli ją.
Ale może naokoło. Tu właśnie był główny wjazd, jakie słupy, jakie bramy, tylko czas u góry. Było bardzo mocno pilnowane. Tu był z tego co tak widzę, czysty taki pas wycięty, jak to wojsko, no nie?
Mhm.
Żeby była strefa, jak się mówi, czysta strefa, żeby żeby było widać, co przychodzi, no nie? Tu mamy kable jakieś. Duża wiązka, tam dalej druga jest.
Ale jakie grube, co nie?
Jakie grube, no tak. Ruski się nie troskali, nie? A tu była brama, suwana brama. I to jest y, miejsce, gdzie ta brama sobie pracowała. U góry pozostałości zawiasu zostały. Ale to jak widać było bardzo mocno pilnowane.
Takie miejsca to chyba zawsze były grubo strzeżone i super tajne, co nie?
Tak, na pewno, nie? No las tu na pewno był wcześniej.
O, tutaj już coś mamy. No mówię, w Niemczech złomu nie zbierają. Ale to rzeczywiście może być do jakiejś inspekcji samochodowej. Czyli wjeżdżał samochód i weryfikowano od dołu, czy czegoś nie przemyca i tak dalej. Taka rampa.
Patrz, siatka jeszcze leży. Jakie grube to było ogrodzenie, no nie? U góry stalowe kątowniki, którymi
Tu normalnie takie szyny kolejowe.
no żeby, żeby nie przejechać, nie? Tu jakieś zawory, jakaś studnia. Dziwne, że patrz, jest wszystko metalowe. Jest dziwne, że nie zalane.
No, tu jak jakby zbiornik był jakiś.
A to z tego co Rus, co ruskich znam, to bardziej paliwo trzymali niż <laughs> jakieś tam wodę.
Tak, tak, tak.
Wody mieli pewnie pod dostatkiem. No to
Oni zawsze, zawsze paliwo, znaczy bardzo często paliwo pod ziemią było trzymane, nie? W zbiornikach. No tutaj infrastruktura jeszcze całkiem taka duża, płoty, jakieś szopki.
Tu nie ma. Na pamięć to wiesz, to można przejść dużo.
Na pamięć. Tak. Na pamięć cały budowę do tego miejsca. To jest kompleks garażu, stał jakieś pojazdy na pewno wojskowe.
No tak, tu garaż koło garażu.
Tak jest. Prawa, lewa strona, wszystko jest.
Takie specyficzne drewniane drzwi. Wszystko się już zawaliło.
Ale jakie pojazdy stały, czy to były ciężarówki, czy jakieś inne, to powiem ci, że nie wiem. No i widzisz, to jest dosyć ciekawe miejsce. Na pewno te pojazdy były duże.
No tak. No sama wysokość tych drzwi, nie?
Tak jest.
cztery metry.
To typowe radzieckie koszary, no nie? Wojskowe. Bo to nie jest, na pewno nie jest niemieckie.
No nie, nie, nie.
Pokazują nam takie...
O, tu się robi ciekawie.
No.
Po lewej też mamy takie jakieś garaże jakby, ale coś mniejszego, coś innego. A zobaczcie to. Ciekawe, do czego to miało służyć, jakaś suwnica.
To jest była suwnica. Coś innego. Tutaj patrz. Podobno metrowej grubości, to nie?
No i uwaga.
Stal, beton i stal, nie?
Zobaczcie, jest problem. Czyli mówisz, a kiedy tutaj byłeś ostatni raz?
Ja tu właśnie nie byłem, ja tu chciałem dostać, ale nie udało mi się, ja tu jestem pierwszy raz.
Aha, nie byłem. A kiedy oni kręcili mniej więcej? W tamtym roku?
Dwa lata temu.
A. Zobaczcie, jakie tu są drzwi.
No ja nie
Mega grube. I one, tak jak mówi Przemek, były jeszcze kiedyś otwarte. A teraz jest tutaj taki gruz i wejścia nie ma. Ta rura?
Ta rura mnie dżunglą nie chodzi.
No chyba nie, bo ona się tam zwęża, wiesz? Jedno, co jest na pewne, to można byłoby wejść na ten daszek i zobaczyć to.
No.
Mamy taką rurę. Obiekt w środku zarypiaście wygląda. Kolorowe jeszcze klameczki, telefony jakieś, ale tą rurą jest niemożliwe wejście. Niestety. Gdyby ona była taka gruba jak to, to spoko. Ale tu się zwęża do, nie wiem, może trzydziestu centymetrów.
Ale
Ale zobaczcie.
Zobacz w ogóle, czy te drzwi ktoś próbował odciąć.
Się zdziwił, to nie, że w środku jest beton.
Tak, że się zdziwił, że w środku jest beton. I w ogóle wydaje mi się, że to ciął jakiś taki, chyba nie na złom, a bardziej może jakiś, żeby wejść w jakiś tam a la Urbex.
Żeby wejść.
Dziwnie to zrobił, bo tutaj naciął się za tymi śrubami.
I tam nic nie dało, nie?
Tak by nic nie dało. Ale otwarcie tych drzwi, yy, nie wiem, czy wymagało jakiejś gigantycznej siły, czy jak to było.
One były otwierane mechanicznie, jakoś korbą. Tu się tędy wchodziło, co nie?
Nie, bo wydaje mi się, że nawet jakby było to, nie było tego gruzu, to ja nie wiem, czy my mielibyśmy jakkolwiek siłę i możliwość <laughs> otworzyć takie drzwi, gdzie zawias wygląda jak wiadro, nie?
Jak ja dobrze powiedziane.
No dobra, poszukamy jeszcze innego wejścia. A jeżeli nie, no to będziemy musieli się obejść smakiem.
Czy już nie, czy już taka jakaś...
No siatka jak nowa taka, nie? Ale, a, a, ale jeżeli chodzi o czasy...
Ale ja też...
Kurde, ciężko powiedzieć.
No bo z drugiej strony kto by, po co ktoś by to przynosił tutaj?
No właśnie.
A gdzieś też widziałem właśnie siatkę i gościu mówi, że jest na pewno z tamtych czasów jest maskowanie. Patrz. Dalej.
No. Gdzieś tu może było to wszystko zamaskowane. Ale zobaczcie, jaki stan w ogóle.
No właśnie.
Niesamowite. Pewnie jeszcze tej siatki może być tu więcej. Albo pobrali sobie ludzie.
Jakiś słup, na pewno nie od lampy.
Ta, taka szpica. Na samym górze taki, na samej górze taki cieniutki z węża.
Jakby to, wiesz, miało ściągnąć piorun bardziej, nie wiem.
Tak, tak, tak. No i tu się wypłaszcza.
Ale pojawiają się drugie obiekty po lewej stronie.
Na pewno jest druga górka.
O. Nie ma wejścia.
No i tu mamy już ogrodzenie.
Zrobiliśmy kompletnie.
Tam jakiś budyneczek, ale jaki zamaskowany.
No.
Tu góra, tu góra. Fajnie, jak byłby taki jeszcze jakiś budyneczek, który by jednak prowadził do tego głównego obiektu. Ale ani nie mam planów tego obiektu, a też nie wierzę, że tak mocno strzeżony obiekt miałby gdzieś z boku takie malutkie wyjście. No nie wiem. Tak, tu była na pewno jakaś, jakaś brama. Tu jakieś takie ala wartownie. Tam mamy, tam mamy kolejny płot. A te one są...
U siebie, jakby coś takiego tutaj miało być.
I one są chyba w ogóle prawie identyczne, choć tamten wydaje się, jakby był większy.
Większy, tak.
No, ten jest troszeczkę większy. Nie wiem, co w nim było, albo na czemu był tak ważny, ale ma taki kulochwyt z piachu dookoła zrobiony i jeszcze dodatkowo taki tutaj wzmocniony betonem. Jakby tu w środku miało być coś mega ważnego.
Ale znowu miał podwójne drzwi.
No właśnie, podwójne drzwi, ale znowu zobacz, podwójne drzwi, ale jednak ta ościeżnica drewniana, więc no, no nie był to jakiś skarbiec. Ale mogło tutaj być coś według mnie bardzo, może nie strzeżonego, ale niebezpiecznego. Gdyby wybuchło, to, to mogłoby zniwelować ten, tą siłę.
Tak jest.
Okienka. Zaraz zobaczymy. O, i nawet by się chyba zgadzało, bo okna są robione na zewnątrz.
Wyleciały.
Tak, tak jak w dagu.
Ale kraty też robią swoje. Takie grube kraty, a drzwi nie bardzo tam.
Ale widzisz, krata, może przez kratę siła wyleci, tam siatka jakaś coś, a okno poleci całkiem, otworzy się na zewnątrz i wyleci. No, no na moje oko. A, jeszcze chyba były ościeżnice tutaj.
Tak jest. Obite blachą.
Tak.
Dwie.
I one się na to nakładały, na te otwory.
Tak, tak, tak. Ale zobacz, to wszystko naprawdę w takim... Trochę lat minęło, nie? To suchut.
I się trzyma.
No, trzyma się takie, nie? W dobrym stanie. No coś tu było, na pewno coś związane z tym obiektem tutaj głównym. No ale jest jak jest. Aha. No tak, jeszcze czerwone, czyli to może być miejsce na gaśnicę. No tak, jeżeli tu mieliśmy może takie rzeczy jakieś niebezpieczne, więc byli przygotowani na to, że
No. Może zapalić.
tak, może tu być jakiś pożar.
Może jakaś chemia była składowana.
No,
Osobno to.
to by się trzymało kupy.